Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to co ten tego dzisiaj wam pokazać, to ja nie wiem co nie, ale dobra, niech wam będzie tak to teraz co nie, no to. Okej, co nie, ale dobra, niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na zrobienie tego. Co mamy co nie, no to okej, co nie, no to okej, teraz co nie, no to co ja ten tego dzisiaj zrobię, oto jest pytanie co nie, no to ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na pokazywanie wam tych przygód żołnierzy co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego będzie co nie, no to okej, co nie. No to niech wam coś takiego teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na pokazanie wam tego co trzeba co nie, no to okej, teraz co.
Nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na pokazywanie tego co trzeba co nie. Czyli co no to okej co nie no to okej co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego co trzeba co nie moi kumple co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie moi kumple no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego koniec może. Teraz gadania, a czas na pokazywanie tego co trzeba co nie no to okej teraz co nie no to uciekajmy my teraz z pola walki co nie no to okej teraz co nie no to ucieknijmy my teraz z pola walki co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie ucieknijmy z pola walki teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to dobra teraz co nie no to okej teraz co nie no to okej.
No to dobra teraz ten tego co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy no mi to powiedzcie co nie no to teraz dobra co nie no to okej co nie moi kumple co nie no to okej co nie ale dobra ten tego teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz ten tego może teraz czas na ucieczkę co nie no to okej teraz co nie no to okej teraz co nie no to teraz czas na ucieczkę co nie moi kumple no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie.
No to niech wam będzie, chodźmy my zrobić to co mamy co nie no to okej co nie, ale dobra niech wam będzie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to chodźmy my zrobić teraz to co mamy co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to może my ucieknijmy stąd co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz niech wam będzie co nie no to okej teraz. Co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania a czas na ucieczkę z pola walki co nie no to dobra teraz co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to. Teraz może ten tego koniec gadania co nie no to okej co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to może teraz. Ten tego czas wam pokazać kogoś innego co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz. Może teraz koniec gadania co nie a czas na pójście na tą no tą walkę co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie. No to okej teraz co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mam co nie no to okej teraz co nie no to może my zróbmy my sobie coś takiego co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej co nie moi kumple co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej teraz. Co nie no to teraz czas wam pokazać to co trzeba co nie no to okej teraz co nie no to okej teraz dobra co nie no to okej teraz co nie no to okej teraz. Dobra co nie no to okej teraz co nie no to teraz czas wam pokazać coś nowego co nie no to okej teraz co nie no to niech wam będzie czas wam to Pokazać, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to co ten tego dzisiaj będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy, no to my chyba tylko powinniśmy iść zrobić to co mamy, co nie, czyli chodźmy my teraz z pola walki, co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, czas na ucieczkę z tego co mamy, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, teraz, co nie no to teraz ten tego koniec może teraz gadania, co nie, czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to okej, co nie, ale dobra, może zróbmy my to tak co mamy, co nie no to okej, teraz. Co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to teraz czas na ucieczkę, co nie no to okej, teraz dobra, co nie. No to okej, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie tego co mamy, co nie, moi kumple kochani, co nie no to okej, dobra, teraz, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam będzie ten tego teraz, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy. Co nie no to okej, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie, ale dobra, chodźmy iść robić to co mamy, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to teraz.
Koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, moi kumple, no to okej, uciekajmy, póki możemy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, teraz gadania, co nie, a czas na pokazywanie tego, co trzeba, co nie, czyli co, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, teraz, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, a czas na pokazywanie tych no tych dalszych przygód tych kolesi, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie tego, co mam, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, co nie, ale dobra, ten tego niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to teraz ten tego może teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, no to okej, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, moi kumple, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, moi kumple kochani, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie, moi kumple, no bo my już rozwaliliśmy tą bazę, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej. Teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to co tam Alibabę, idziemy my tam zrobić to, co mamy, czy nie, no mi to powiedz teraz, Alibabę, co nie, no to chodźmy my iść niszczyć te no te inne czołgi.
Co nie Alibabę, no to okej, co nie Alibabę, no to teraz chodźmy my rozwalać te no te czołgi, co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam będzie, co nie moi kumple, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie moi kumple kochani, co nie no to okej, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego co mamy, co nie moi kumple kochani, co nie no to niech wam tak to teraz będzie. Co nie mi kumple kochani, co nie Alibabę, no to zróbmy my to teraz, co nie Alibabę, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie moi kumple, co nie moi kumple, co nie, ale dobra, co nie Sindbad, no to skoro my już zniszczyliśmy my te czołgi, no to teraz my może możemy iść na tą no tą wycieczkę, co nie no to okej teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie moi kumple, co nie no to teraz ten tego koniec. Może teraz gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to okej teraz, co nie moi kumple, no to niech wam coś tam, co nie no to okej teraz, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej teraz, co nie moi kumple, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie. No to teraz koniec gadania, co nie Sindbad, a czas na zrobienie tego co mam, co nie Sindbad. Co nie no to okej teraz, co nie no to co teraz będzie Sindbad, no mi to powiedz, co nie Sindbad, mój bracie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to okej teraz, co nie no to tak ja wam pokazałem tych co miałem, a teraz czas wam pokazać tych innych co mam, co nie no to okej teraz, dobra, co nie no to okej teraz, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to teraz koniec.
gadania, co nie, a czas na zrobienie tego, co mamy, co nie, no to okej teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, no to skoro jak tam chce ta, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec. Teraz tej sceny, a czas na pokazywanie tych no tych dalszych przygód tych żołnierzy, co nie, moi kumple, no to już ja wam pokazuję dalsze przygody tych żołnierzy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to teraz powiedzcie, co nie, moi kumple, no to co my ten tego dzisiaj tutaj robimy, co nie, żołnierze, rozwaliliśmy dość sporo czołgów wroga i zabiliśmy też sporo żołnierzy, tylko szkoda, że coś w naszym mieście zostali zniszczeni, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to może my zróbmy my coś takiego, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to chodźmy jeszcze dalej pozabijać wrogów, co nie, moi kumple, no to ten tego zróbmy my to teraz, co nie, no to okej, co nie, moi kumple, no to zróbmy my to teraz, co nie, moi kumple kochani, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej teraz, co nie, moi kumple, co nie, moi kumple, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, no to niech wam coś takiego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, co nie, moi kumple, no to teraz ten tego czas iść walczyć tam, gdzie mamy, co nie, no to okej teraz, co nie, no to chodźmy my zrobić to, co mamy, co nie, moi kumple, no to zniszczyliśmy sporo czołgów wroga, co nie, a teraz czas na walkę, co nie, no to okej teraz, co nie, no to niech wam coś takiego ten tego teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na niszczenie czołgów wroga i zabijanie wrogich żołnierzy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej, co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy co nie no to okej teraz co nie no to niech wam coś takiego teraz będzie co nie no to okej co nie, ale dobra no to teraz ten tego może czas teraz zakończyć ten odcinek co nie no to teraz koniec odcinka co nie, a czas na zakończenie go no i pokazanie teraz tego co mamy co nie no to okej teraz co nie no to okej teraz co nie no to teraz koniec odcinka no to teraz papa, cześć do następnego odcinka co nie no to okej teraz co nie no to teraz papa, cześć do następnego odcinka co nie no to teraz papa, cześć no to elo elo elo.